Dzień dobry, witam Was wszystkich w nowej serii na tym kanale, która się nazywa YouTuber Life OMG. Dzisiaj, znaczy ogółem będziemy robili tą serię aż do końca, no chyba że mi się <laughs> nie uda i będzie koniec, the end i bye bye. Ale postaram się zrobić tak, żebyśmy mieli jak najlepszy score. To będzie pierwsza seria, którą tak właściwie dokończę. Bardzo dobrze. <laughs> Krótko mówiąc, chciałbym zrobić wam jakieś daily i możecie się spodziewać odcinka jutro, chyba jeszcze jutro i jeszcze może pojutrze. W końcu mi się udało. Jestem najpopularniejszym youtuberem. Zarządzam własną siecią. Nie było łatwo. Oto moja historia. A więc tak się zaczyna gra i jest ona bardzo przyjemna. Nie jest ona absolutnie denerwująca, jest ona, w skrócie mówiąc, jest naprawdę bardzo przyjemna do gry. A więc tutaj teraz tworzymy swoją postać. I ostatnio no, moja fryzura wygląda tak, jak tutaj jest. Jedynie sobie zmienimy na... Weź zmień. O, o, o. Perfekt. Oczy niebieskawe, usta nie będą. Weź bez brody, nie chcę mieć brody. Tfu, chociaż niech będzie broda. Jakaś może być tam. Koszulka. Nie wygląda. Dobra, weźmiemy to. Jaka będzie. Krótkie portki. Jak najbardziej. Proszę pana, ale może te. Nie będą te. Jakie buty ja chcę mieć? Proszę pana, tutaj trzeba jakieś Nike trzeba. Co to są? Jakieś Nike? No nie będą Nike. Dobra, okularsy. Czy ja chcę okularsy jakieś? Nie, może bez okularsów. I może inny odcień skóry. I w tej chwili zaczynamy naszą rozgrywkę jako youtuber. W sensie dalej. Dobra, chwila. Teraz. I teraz możemy typ osobowości. I tutaj mamy tak. Super gwiazda. Tworzysz mistrzowskie wirale i chcesz ich nagrywać jeszcze więcej. Liczy się każde wyświetlenie i subskrypcja. Bogacz, twoja obsesja na punkcie pieniędzy jest niczym nowy. Jesteś ekspertem biznesowym i napawasz się każdym centem zarobionym na swoich filmach.
Ekstrawertyk, uwielbiasz poznawać nowych ludzi i nawiązywać kontakty towarzyskie. Poznawanie nowych osób to twoje ulubione hobby, a posiadasz nieskończonej listy kontaktów jest twoim najważniejszym celem. Geniusz. Nie przejmuje się tym, co ludzie myślą. Studia i nauka są super, poświęcasz się swoim studiom. Imprezowicz. Czy jest coś ważniejszego niż sława i popularność? Twoje beztroskie życie składa się z samej zabawy. Romantyk, twoim marzeniem jest znaleźć tę wyjątkową osobę, która sprawi, że poczujesz, że żyjesz pełnią życia, więc znajdziesz ją, twoja bratnia dusza czeka na ciebie. A więc zastanawiam się pomiędzy ekstrawertykiem a supergwiazdą. Raczej bogaczem nie, geniusz też nie, bo... <laughs> Ale wezmę raczej ekstrawertyk. Będę poznawał ludzi. PogChamp. No tutaj w tym dodatku niestety nie możemy mieć żadnych z tych dodatków ciekawszych, czyli muzyka, moda lub gotowanie. Nie możemy mieć, ale lecimy po prostu z grą. <clears throat> Wprowadź imię. Oczywiście robimy sprinkfoxy8. O, chwila, sprowadź imię. No to dobra, no to nie Arur. Artur. O. Arcade Radio. Jak co? Spring Foxy 8. Musi być. Dobra, no i lecimy. Startujemy. Chcesz utworzyć takiego youtubera? Akceptujemy. I lecimy z rozgrywaniem. Czy to się wszystko nagrywa? Halo, halo. Czy to się wszystko nagrywa? Recording in progress. No to bardzo dobrze, ja się cieszę. Moje pierwsze filmy powstały w tym pokoju, zaraz po tym, jak przeprowadziliśmy się tu z rodzicami, nikogo jeszcze nie znaleźliśmy. Z przyjemnością przypomnę sobie, jak to było, kiedy bycie YouTube numer 1 YouTube nawet mi się nie śniło. Akceptuję. Poruszaj postacią, naciskaj ekran. Przesuń kamerę. Dobra. Dobra, wtedy niesamowicie bawiło mnie nagrywanie filmów o grach, które stały na mojej półce. Przejść do półki. No to klikamy na półkę. Wybierz grę. Bardzo dużo mamy gier, moi drodzy. Empire Planet. Będzie Stonks rozgrywka. No to lecimy. Okej. Niestety nie mamy lepszego. Niska rozdzielczość. No to jest nasza jedyna opcja. Bez filtra jednokierunkowej. Bez filtra musimy wybrać. Stacja 1. Ustawienia, nagrywanie Empire Planet. Nie, no to chwila, chwila. Kanapie.
Poziomie. O, i to jest godny film mojej sztuki. Jestem aktorem. Życie szkolne, 30 dni, dobra. Znajdujesz ukryty przedmiot. Porada. Moim zdaniem bardzo ładnie by było. Poradę mieć. Czas przed rozpoczęciem gry. Komentarz techniczny, zabawny komentarz, sierżant. Komentarz techniczny. Bardzo ważny komentarz. I to jest koniec gry. I poszło mi <laughs> wręcz gównianie. Chociaż i tak jest dobrze. Dodaj tytuł, gradacja kolorów, miękki fokus. Dobra, no tego nie mogę. No, grafika wciul dupna. Pewnie taka jak jest na moim w tej chwili telefonie. Dobra, renderuj, akceptuj. Empire Planet, popularność, popularność konsoli, zainteresowanie. Wynik 3. Oh my god. Wow. Był test, więc trzeba było się uczyć. Oznaczał nagrodę, ale za niezaliczony groził mi szlaban. Okej, okej. Akceptuję. Dobra. Teraz tak, ucz się. Dobra, musimy się uczyć, musimy się uczyć, musimy zdać maturkę. Znaczy musimy zdać w sumie do szkoły. Sobie przyspieszymy. Okej, wrócił. W sumie ja wróciłem. Więc teraz, no to zrobimy sobie jakieś zakupy. Przepraszam was, że no kichnęło mi się, przepraszam bardzo. Dobra, PC World zakupione, zakupione. Mamy, dobra, jakieś gówno sprzęt całkowicie. Komputer za 125 hajsu. O kurde, kamerka lepszej jakości. Konia, super, Nokia. To jest N, O, K I A, tylko w innych ustawieniach. Słuchawki. Potrzebujemy lepszej kamery. Lepszego mikrofonu. Zostało mi jeszcze 20. Niebieska klawiatura. Musi być klawiatura, moi drodzy. Klawiatura jest najważniejsza. Pierwsze kroki. Okej. To kroki. <laughs> Okej. Czy nam już przyszły te rzeczy, które chcieliśmy? Nie. Okej. Przyjaciel moich przyjaciół. Patrz, jak gram. Do szkoły. Okej, czyli muszę iść chyba do szkoły teraz. Kurde. A, jeszcze nie ogarniam tych... Czekajcie, czekajcie. Zaraz to ogarnę. Zaraz to ogarnę.
Okej, już mamy jedną paczkę. Otworzymy. Otwórz. Dobra, co trzeba? Do szkoły. Paczka dostarczona, dobra. Okej. Do szkoły patrz, jak gram. Co to mamy? Tworzenie filmu z rozgrywek jest bardzo proste. Pomyśl chwilę. Dobra, przyjaciel moich przyjaciół. Twoja otwartość na ludzi pozwala ci bezproblemowo dobierać nowe znajomości na życie szkolne. Okej, aktywne. Dobra, chwila. Pierwszy krok. Przyjaciele, Billy. Zaproś. Spotkamy się na miejscu. Idę, spotkamy się na miejscu. Okej. Dobra, przyspieszymy sobie troszeczkę. Jakie zaproszenie, co słychać? Rozmawiaj o gotowaniu, rozmawiaj o kursach Arrow. Okej. Spoko, możesz siedzieć na moim kompie, byku. Okej, Bill jest teraz przyjacielem. Okej. Pożegnaj się. Pa, pa, Billy. Czy jestem śpiący? Na razie śpiący nie jestem. Pójdziemy się teraz uczyć w tej chwili, bo musimy zdać maturkę. A do szkoły trzeba chodzić. Jak widzicie, pierwsze kroki. Patrzę, jak gram. Okej, więc jeszcze może ogarnijmy sobie tego jeszcze jednego przyjaciela. Z kim my tutaj? Billy jest już dobrym ziomkiem. Jeremy. Byk jest najlepszy. Spotkamy się na miejscu. Okej. Idzie byk. Idzie, idzie, idzie przez mój pokój. Kto ciebie tutaj zaprosił? A ja, przepraszam. <laughs> No tak, dobra. Rozmawiaj o YouTube. Nie jestem youtuberem, nie mam kanału. Oj, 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 przepraszam, byku. O modzie, o, to widzę, że co moda zrobiła tutaj. O Jezus, sorry. Dobra, o Arrow. Będziemy rozmawiać z nim o Arrow. O grach, okej. Okay. Przepraszam. O mój Boże, dobra, sorry, byku, byku. Rozmawiamy o Arrow. Dużo się uczysz w tym tygodniu, gratulacje. Praca tymczasem pozwoli ci dodatkowo zarobić. Okej, dobra. Nie. Gdzie jest byczek? O randkach, o kurde. O jachcie? Dobra. Muszę zorganizować imprezę. Dobra, okej. Na jachcie pasuje.
O Arrow. Jeszcze raz o Arrow pójdziemy. Musimy mieć znajomego, kolejnego. O jachcie, dobra. Mamy kolejnego znajomego, więc dobra, byku, dziękuję ci. I idziemy teraz uczyć się, bardzo ważne. Następnie pójdziemy spać i jeszcze potem pójdziemy sobie coś zjeść. Ogółem, żeby w ogóle coś zjeść, musimy później, Najpierw idziemy spanko, to jest po pierwsze. Nowa kosa, o, Honey P, S P jakoś tam. Dobra. I następnie nowy film z gry zrobimy. Będziemy musieli kupić nową grę, krótko mówiąc. Hurra, dobra. O mój Boże, przyspieszę. Okej. Zdobądź nową grę, spoko. Do szkoły jeszcze jeden raz musimy iść, ale najpierw zrobimy film. Webkamera. Niska rozdzielczość, no cóż, bez filtra. Dwukierunkowa, jednokierunkowa. Dobra. Lecimy. Here we go. Here we go again. Okej. Dobra, no to lecimy. Zobaczmy. Odblokowujesz osiągnięcie. Porada. To jest porada, chociaż powinienem pójść z zabawną krytykę. Dobra, trudno. Czas przed rozpoczęciem gry. Muzyka i tutaj musi być to. Ok. No to komentarz techniczny. Czemu nie? Why not? Dobra. Boże. Okej. Wydaje mi się, że pójdziemy po prostu tak, tak. Lecimy oczywiście wszystko. Film będzie jak najlepszy. TS. Publikuj film. Dobrze. Dobra, i teraz tak. Idziemy jeszcze się uczyć. I następnie idziemy robić zakupy. Będzie bardzo ważne. Zrobienie zakupów, bo musimy kupić tak właściwie 1000 expa. Uuu! Okej, zadanie ukończone. Musimy kupić sobie nową grę na Amazing może. Coś będzie. Jakaś fajna gra. League of Giants. Nie stać nas nawet, nie mamy hajsu, dobra. Wyjdź, tak, tak. Gratulacje, osiągasz dostępna karta. Okej, dobra. Okej, czyli tutaj możemy odblokować karty przejście. Karty treści. Okej, czyli te punkty charyzmy. Weźmiemy może to.
Porada guru. Jej. Nową gwiazdkę. Okej. Thank you. Zobaczmy, co możemy, jaką pracę. Najlepiej gazeciarza i pójdziemy od razu sobie spać. Teraz pójdziemy szybko sobie zjeść i stać już nową grę. To jest to dobrze. Jest bardzo dobrze nawet. Oglądalność mamy jakieś tam zyski. Amazing Hibi, Mystic, League of Giants. Dalej jest na dobrych. To kupmy League of Giants. Tak, akceptuję. Zdobądź nową grę. Okej. Fajnie. Nowa gra już przyszła. W tym tygodniu prawie nic się nie uczyłeś. Cicho, idę się uczyć właśnie. Chciałem iść. Dobra, od razu pójdziemy sobie dwa razy do szkoły. Patrzcie, jak gram, spoko. Pójdziemy sobie dwa razy do szkółki. Wracasz i idziesz znowu, byku. Następnie pójdziemy znowu sobie spanko. I nie wiem, ile mamy tak właściwie minut nagrywania, ale jeszcze raz zobaczę. 17 minut nagrania. Dobra, no to możemy jeszcze chwilkę sobie tak posiedzieć. Możemy jakąś chyba nową kartę blokować, jeżeli się nie mylę. To jest punkty HR. No to dobra, zobaczmy komentarz filozoficzny. Jezus Maria. Porąbany komentarz. Dobra. Nowy film w tej chwili. I League of Giants. I tutaj już sobie nazwę nie będziemy zmieniać. Nie, i taka będzie. Niska rozdzielczość, no cóż. Dalej. I lecimy z tym koksem. Zobaczmy. Wczytywanie gry. Ma być to. Ok, dobra. No to będzie tak. Czas przed rozpoczęciem gry. Ok. Tu mamy muzyczne i plus jeden do tego. No to to jest sierżant. Dawajmy sierżanta tam. Będzie muzyczne. Będzie Stonks. No to minus jeden do tego. To tfu, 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 tfu. Okej, to mi się bardzo podoba, bo znajdujesz ukryty przedmiot, zabawna krytyka. To bardzo dobrze, to jest coś w moim stylu akurat. I tu pasuje, tu pasuje, tu nie wszystko pasuje.
Czy jakoś lepiej? Dobra, nie, tak było lepiej. Było zdecydowanie lepiej. No, lecimy oczywiście wszystko. Akceptuj, publikuj. Zobaczmy jakie... Uuu, nice! I wszystko mi poszło w górę. Okej. Może pójdziemy szybko sobie zjeść coś. Pójdziemy się jeszcze uczyć, a następnie pójdziemy sobie pracować. I to będzie na tyle w tym odcinku. A na następnym odcinku spróbujemy już w sumie ogarnąć sobie szkołę i kupić sobie lepszy sprzęt oczywiście. Idziemy szybko się uczyć. Dawaj, no speed! Gaz, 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 a same step for night tonight. Przesyłanie jeszcze się nie przesyła. I spanku może jeszcze ziomuś, bo widzę, że jesteś śpiący. Okej, jeszcze zadanie. Mamy, znaczy w sensie moderuj komentarze. Zobaczmy. Odpowiadanie. Jutro sobie zrobimy, o co chodzi w tym w ogóle właśnie. Witam YouTube, to tu moi milionowi ludzi z całego świata. Aha, okej, w sensie ile będzie oglądających, tak? Jo, Jezus, ale dużo oglądających. Ja pierdzielę. 500? W kółko to oglądam, zaraz się posikam. <laughs> Razy dwa, <laughs> to pokczam. To najlepsza gra, w jaką grałem i jest tutaj teraz bardzo popularna. Wow, League of Giants jest super. Dajesz następną rozgrywkę. Co za niespodzianka, rozgrywka of League of Giants. Dobra, chwilkę jeszcze sobie poczekamy. Premium moderacja. Okej. Jestem bardzo happy. To w międzyczasie, jak to się jeszcze przesyła, to możemy iść. Boże, 1000 już oglądających. Ledwo co chłop zaczął już kuźwa swoją karierę i już ma ponad 1000 w ogóle tych. To jest żart. Totalny. Chciałbym tak mieć. Po prostu w życiu nie ma. Ale no cóż, nowa konsola. Jaka tutaj konsola? Ciekawa konsola, na pewno, to jestem pewien. Przyszliśmy teraz pracować, prawda? Okej. Idziemy jeszcze szybko w spanko. Jezus Maria. To jest naprawdę wciul dużo tych oglądań.
Za dużo. Za dużo tego na raz. Dobra. Szybko zobaczymy, czy to nam się ogółem prześle i zobaczymy, czy w ogóle z tego jakiś zysk dostaniemy. Bo to są ogółem, jeżeli się nie mylę, to tutaj będzie nasze, nie wiem, jak to powinno, nie wiem. <laughs> Dobra, jakoś tam to powinno być. Dobra, przyjaciele. Jamie B, no tutaj nic sobie nie będę. Okej, okej. Weź, nie, nie chcę wyników, nie chcę wyników. Nie, punkty talentu, okej. No już. Okej. Get out of my house. Wrażenia codzienne. Nagraj fanom kilka filmów, rozgrywka jest tak zainteresowana. Wrażenia. Nawet nie zobaczyłem, co to znaczy, ale dobra, niech będzie. Jeszcze szybko sobie ogarniemy jedną. Okej, okej, okej. To widziałem, że możemy w kartach coś ogarnąć chyba. Możemy coś sobie kupić w kartach. No niestety nie. Okej, no to wejście w czerni. Okej. No to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Na razie i cześć. Pa, pa.